Każdy hydraulik to zna, ale tego nie zdradza. Napełnij zwykłą plastikową butelkę do pełna wodą. Szybkim ruchem odwróć butelkę, włóż w otwór odpływu i mocno zgnieć. Ciśnienie przepchnie zator w rurach, a kiedy wyciągniesz butelkę, wszystko ładnie spłynie. I po problemie. Bez kosztownych wizyt hydraulika. Owinęłam rurę od zlewu folią aluminiową. Efekty było widać już po paru dniach. Ten trik pokazał mi hydraulik. Jestem pewna, że nigdy wcześniej nie słyszeliście o takim zastosowaniu sreberka. W rurach kuchennego zlewu osadza się sporo brudu i tłuszczu. Podczas zmywania resztki jedzenia przedostają się rur. To właśnie one są odpowiedzialne za brzydki zapach ze zlewu. Do zmywania używamy ciepłej wody, która rozpuszcza tłuszcz. W rurach odpływowych zaczyna stygnąć, blokując przepływ. Okazuje się, że wystarczy zwykła folia aluminiowa. Oderwij spory kawałek. Następnie ciasno owiń nią rurę folią, przykryj nią całą powierzchnię rury odpływowej. Ma ona właściwości termoizolacyjne. Dzięki temu woda spływająca przez nią będzie dłużej ciepła. Olej i tłusty osad spłynie do pionowej rury. Nie będzie osiadać się w kolanku i odpływie. Sama przetestowałam ten trik i z mojego kranu już nie wydobywa się brzydki zapach, nawet po wylaniu resztek z patelni. Jest zachwycona, że tak tani i prosty sposób naprawdę działa. Płyn na brzydki zapach z kanalizy. Nie musisz już uciekać z łazienki. To skutecznie niszczy źródło zapachu. Zatkane rury i smród wydobywający się z odpływu to częsty problem. Na szczęście jest na to prosty domowy sposób. Zanim jednak przygotujesz miksturę, dokładnie wyczyść zlew. Zwróć uwagę na sitko. Usuń resztki jedzenia i inne zanieczyszczenia. Teraz przygotuj średni słoik. Pierwszy kluczowy składnik to płyn do mycia naczyń. Działa on jak środek odtłuszczający, który świetnie rozbija tłuszcz. Wlej płyn do połowy słoika. Kolejny składnik to sól. Sól ma właściwości antybakteryjne i ścierne. Pomaga usuwać osady. Dodaj 2 łyżeczki soli do słoika. Teraz czas na ocet. Świetnie neutralizuje zapachy i rozpuszcza osady z kamienia oraz mydła. Wlej około 100 ml do słoika. Wszystko dokładnie wymieszaj. Przed wlaniem mieszanki do odpływu wsyp trochę sody oczyszczonej do odpływu. W reakcji z miksturą powstanie piana, która dotrze do trudno dostępnych miejsc. Pozostaw na 1 godzinę. Taki roztwór wlej także do toalety i do odpływu prysznicowego. Po godzinie wlej ciepłą wodę i przepłucz bieżącą wodą. Kanały ściekowe będą czyste, odpływy drożne, a brzydki zapach zniknie bez śladu. Koniec z zatkanymi rurami i odorem.
Ekspresowy trik na wyczyszczenie odpływu. Z odpływu zdejmij zatyczkę. Wlej do odpływu jedną łyżkę płynu do mycia naczyń. Wsyp również 5 dużych łyżek sody oczyszczonej.
Następnie wlej do niego szklankę octu. Gdy składniki zaczną się pienić, przyciśnij je ręcznikiem. Buzująca piana wypełni rury. Wyciśnie z nich kamień i brud. Piana powinna zacząć wychodzić z dziury znajdującej się pod kranem. Pojawi się na niej cały szlam i rdza. To najszybszy i najdokładniejszy sposób na dogłębne wyczyszczenie odpływu. Soda i ocet mają właściwości odkamieniające i czyszczące. Działają lepiej niż chemia typu kret.
Włóż reklamówkę foliową do zlewu. Nie będziesz musiał wzywać hydraulika, wystarczy zwykły worek foliowy i odpływ będzie drożny. Jeśli ze zlewu wydobywa się nieprzyjemny zapach i słychać bulgotanie w rurach, jak najszybciej zastosuj tę metodę. Wyjmij sitko ze zlewu. Najpierw wlej trochę płynu do mycia naczyń. Płyn usuwa tłuszcz gromadzący się w odpływie. W kuchennym zlewie zawsze jest go sporo. Jeżeli stosujesz ten sposób pierwszy raz, wlej go dość dużo. Na pewno jest w rurach sporo tłuszczu przyklejonego do ścian. Teraz użyjemy sekretnego białego proszku. Wsyp około 4 łyżek do zlewu. Pora na trzeci składnik, jest nim ocet. Wystarczy około 200 ml wlać do odpływu. Od razu zajdzie reakcja octu z białym proszkiem i szybko będzie przybywać piany. Na pewno się już domyślasz, że białym proszkiem była soda oczyszczona. Teraz jest czas użyć triku z reklamówką. Weź worek i włóż go w odpływ. Staraj się zatkać zlew. Możesz przydusić worek butelką octu lub innego płynu. Jeżeli zrobiłeś to prawidłowo, piana zacznie wychodzić też przez ten mały otwór. To odpowietrznik. Kiedy już nie będzie przybywać piany, odetkaj zlew i zobacz, co się stanie. Jeśli piana zacznie się znowu wydobywać ze zlewu, to zatkaj go jeszcze raz na dłużej. Najczęściej potrzeba pół godziny, aby mikstura oczyściła zlew. Dopiero kiedy już wszystko będzie spływać do zlewu, możesz odkręcić gorącą wodę i spłukać obficie zlew. Gorąca woda usunie wszystkie resztki, które rozłożyła soda z płynem i octem. Jeśli będziesz tak dbać o zlew, choć raz na miesiąc czy na 2 miesiące, nie będziesz musiał nigdy wzywać hydraulika. Wiesz, do czego może się przydać proszek do pieczenia pod prysznicem? Jego właściwości wykorzystuję nie tylko do pieczenia ciast. Pokażę Ci, że już jedna torebka proszku do pieczenia pozwoli Ci pozbyć się uciążliwych zabrudzeń i oszczędzić sporo pieniędzy. Wsyp proszek do pieczenia do pojemnika. Dodaj odrobinę płynu do mycia naczyń. Wlej porcję nabłyszczacza do zmywarki i taką samą ilość octu jabłkowego. Wszystkie składniki zalej około pół litrem wody i wymieszaj.
Będzie powstawać piana, która po chwili zniknie. Jak wszystkie składniki będą wymieszane, zabierz ją do łazienki, zamknij odpływ w umywalce i wlej miksturę. Weź gąbkę, namocz ją i zacznij czyścić drzwi prysznica. Szczególnie chromowane uchwyty. Wyczyść dobrze szybę na drzwiach oraz pozostałe ścianki kabiny prysznicowej. Umyj też baterię prysznicową. Zejdą z niej wszystkie zacieki i zmatowienia spowodowane osadem wody i mydła. Następnie spłucz wszystko wodą. Szybko zobaczysz efekty. Woda będzie spływać po szybie, nie tworząc osadów i zacieków. Wszystkie plamy i kamień z wody znikną i nie pojawią się tak szybko. Nie będziesz musiał tak często już czyścić całego prysznica. Będzie lśniący i czysty o wiele dłużej. Mieszanka pozostawi na szybie warstwę ochronną, a ty będziesz mieć czas na inne przyjemności.
Tym papierem wyczyścisz prysznic. Kamień nie będzie osiadać się przez 2 tygodnie. Będziesz mi za ten trik wdzięczny. Uzyskasz efekt nowej kabiny i to za darmo. Najlepsze jest to, że nie potrzebujesz drogich detergentów ani silnych chemikaliów. Wystarczy zwykły papier do pieczenia z waszej kuchni. Weź papier do pieczenia, dokładniej jego kawałek i delikatnie zmocz pod bieżącą wodą, po czym zgnieć go w kulkę. Takim papierem zacznij szorować szkło. W kilka chwil usunęłam cały brud, a powierzchnia zaczęła lśnić. Różnica między wyczyszczoną a niewyczyszczoną stroną jest wręcz niewiarygodna. Zapomnijcie o marnowaniu pieniędzy na drogie środki do czyszczenia szyb. Wystarczy zwykły papier do pieczenia. Ten prosty trik nie tylko pozwala zaoszczędzić pieniądze, ale jest też przyjazny dla środowiska. Twoja łazienka będzie błyszczeć, a ty będziesz się zastanawiać, czemu nie spróbowałeś tego wcześniej. Wypróbuj ten sposób i cieszcie się kabiną prysznicową jak nową.